Trzymaj się z daleka od Ann, bo w innym wypadku porwą cię krwiożercze ryjówki!
<laughs> Tak, zabójcze ryjówki zryły nam banie. A ten film o gościu, co zakochał się w mopie?
W mopie do podłogi, czajcie.
<laughs> Tak, i ta scena zazdrości o wiadro w markecie.
Czekaj, jak to szło?
Yy, czekaj, tak, wolisz to plastikowe wiadro niż moją miłość, nie masz serca!
<laughs> Dokładnie, love it.
Majstersztyk, miazga na maksa.
Dobra, i tak nic nie pobije tornada z rekinami.
Rekinada, stara!
Jak te rekiny spadały z nieba niczym tymi piłami, Jezus!
Będzie mi się to śniło po nocach.
A myślałam, że ja ci się będę śniła.
Dobra, Doris, dzięki, że mnie odprowadziłaś i w ogóle dzięki za dzisiaj, także...
Ja ci dziękuję. Świetnie się bawiłam.
Dobra, no to już leć, bo za trzy godziny zaczynasz pracę, stara.
Magda?
Co?
Mogę cię pocałować?
Poczekaj, to żart?
Nie, mówię serio.
Serio, to zostały ci trzy godziny snu.
Dobra, ja nie kumam. O co chodzi? Super się bawiłyśmy, dobrze się dogadujemy. W ogóle między nami jest ekstra już od dłuższego czasu.
Ale poczekaj, jedno pytanie. Czy ty byłaś kiedyś dziewczyną?
A jakie to ma znaczenie?
No takie, że już dla jednej byłam eksperymentem i nie mam zamiaru tego powtarzać.
Dobra, czy ja ci w czymkolwiek przypominam, ale...
Ty, no raczej, że nie.
Właśnie.
Cześć.
Magda, czekaj! Magda.
<laughs> Laska, ty jesteś nie do zdarcia, naprawdę.
Chodźmy na randkę. Tylko taką prawdziwą, wiesz.
No i...
<laughs> Zobaczymy, co może z tego być.
No dobrze, ale co, mam sobie kupić kwiaty nawzajem, zrobić je na laski?
No, a czemu nie?
Okej, przemyślę to.
No ale co ci szkodzi? Jedna randka.
No ale przecież powiedziałam ci, że przemyślę.
No dobra, tylko po to, żeby mnie zbyć, no. Mi naprawdę na tobie zależy. No zgódź się, no. Proszę cię, proszę, proszę, proszę.
Dobra. Co robisz dzisiaj wieczorem?
Jest! Okej, dobra.
Dobra, super, to leć, bo się nie wyśpisz do pracy.
Teraz to ja w ogóle nie wiem, czy zasnę.